No dzień dobry. Właśnie nie wiem, co się znów dzieje. Muszę nagrać telefonem. A właśnie chciałem nagrać telefonem i ogółem przeprosić za ten film Pawła z Knyszyna. I chcę powiedzieć, że już nie będzie takiego czegoś, że Jacek będzie mnie nagrywał i wrzucał te filmy na Mleczny Człowiek. I na ten temat to właśnie, a chcę Daniela czy ze Szwecji też przeprosić, bo ogółem jest taka sytuacja, że po prostu tutaj nie wiadomo, jak tutaj żyć. Tutaj po prostu sam dobrze powiedziałeś, że po prostu ty po, powinieneś przyjechać odpocząć, a miał, zapraszałeś też z Asią, Basią. Mówię, a to na tydzień czasu moglibyście przyjechać i po prostu wrócić, ale już po prostu nie będzie żadnego kontaktu z Asiu Basiu. To ona nagrywa, jak ona wyzywa mnie od różnych, a jaka ona jest taka, taka sztuczna, jak małpa, sztuczna małpa. Do zoo tylko dla ciebie by się nadawało. Co robiłeś siedem lat temu, to, po, to powiedz, przyznaj się, co ty chciałaś, jak ze mną chciałaś nagrywać filmy. No, ale takiego czegoś nie będzie. Już po prostu przyjechałaś do Warszawy, do Marriott Hotel, a tam wiadomo pod hotelem jakie panny kręcą się. No, poszedłaś, może wychodziłaś. Może, może ciebie zapraszałaś. Wychodziłaś, zapraszałaś, dawałaś może po prostu tyle i tyle i tyle. To ja na ten temat nie mogę powiedzieć, bo ja tam nie byłem. To, co ogółem byliśmy na Sylwestra, to po prostu O, chciałaś, o, żebym ci masaż zrobił nóg. No, to był mój błąd, że coś do tego doszło, ale po prostu też kończy się znajomość nasza i po prostu jak będziesz nagrywała, to porozmawiam ze swoim informatykiem, żeby ogółem zgłaszał te filmy i ludzie nie zgłaszają też, proszę was, bo ona jest, jak ona rozmawia, ona mówi do mnie jakieś nie wiadomo jakie rzeczy. Ona majaczy, jakby była ciągle nawalona na towarze jakimś. Śmiechowarte. Może ona psychotropy bierze, a może nie wiadomo co. Skąd ja mogę wiedzieć? No i na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć. No i jeszcze raz, Pawle, ciebie przepraszam i obiecuję, że po prostu już nie będzie nagrywania z Jackiem, po prostu jakiś, po prostu jak chcę nagrywać, to chcę nagrywać Krzysztofa, to sobie nagrywajcie, ale mnie nie będziecie nagrywać, bo z mojej zgody nie można nagrywać, bo to jest, wiadomo, karane. I po prostu, o, czekajcie, może dzisiaj zrobię lajta, jest o woda ciepła nagrzana, to po prostu muszę jeszcze zakupy zrobić, bo papierosów nie mam. Bo taksówki nie będę zamawiał, ponieważ dzisiaj podwójnie się płacić trzeba. A ja nie mam pieniędzy, bo ponieważ ja za ZUS muszę, ubezpieczam się, że jakaś choroba, a wiadomo, a może by było tak, że zaatakowałby mi po prostu jakiś ten wirus dziewiętnasty i po prostu szpital, całe to wszystko, to trzeba być ubezpieczony. Ja to temu prowadzę też, temu to płacę, żeby być ubezpieczony, że coś będzie się działo z moim zdrowiem, zdrowiem, przepraszam, to po prostu yy, wiadomo. I na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć. I jeszcze raz was proszę, zobaczcie, jak Wypowiada się. Ona nie pokazuje siebie. Ja jak nagrywam, to pokazuję siebie. Jak ja wyglądam. A nie po prostu ona w łóżku, całe te wszystko, jak ona powiedziała. Ona y, lubi moje filmy oglądać, w łóżku jest, nie wiem, swoją cipką się bawi chyba. <laughs> Śmiechowarte. I na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć. I jeszcze raz. A ty, Asiu, po prostu zapomnij o mnie. Na pewno nigdy w życiu już się nie spotkamy. Szukaj sobie jakiegoś pajaca, sponsora, który ci będzie... To dobrze. O, to chociaż wyrównało się. Ja za hotel zapłaciłem. Miałem w Poznaniu być. A tak wyszło. A tutaj ty w Warszawie za hotel zapłaciłaś, a ja nie przyjechałem. I z tego jestem zadowolony. Jeden, jeden. No, trzeba, trzeba tak robić. Chcę, żebyś ty to odczuła, że nie będziesz mnie dręczyła. Bo ty w jaki sposób ty chciałaś dziś ze mną wyjeżdżać, całe te, a ty tak nagrywasz na mnie. Takie, no, jak, jak szympans. I na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć. No i trzymajcie się.